E, Michał Gadowicz z prezentacją o łucznictwie.
Dobry? Ponieważ tarcza za ciężka, a te ściany za miękkie, nie będę dzisiaj strzelał. Za to opowiem wam o tym, co to jest łuk. Pewnie każdy kiedyś widział łuk. No, może większość. Definicja jest dosyć prosta. Łuk to wygięty patyk. To jest akurat krzywy wygięty patyk, służący do strzelania do tarcz, nie do ludzi. A jak to się zaczęło? Gdzie to jest? Więc, jak to się zaczęło z tymi łukami? Człowiek pierwotny chciał polować na ptaki. Od tego się zaczęło. Ale oszczepem nie dorzucał, bo miał zinkla. W wolnym tłumaczeniu po prostu nie trafiał. Więc skonstruował łuk, który był zdolny miotać lżejszymi pociskami. Co się stało potem? Potem łuk zaczął zostać wykorzystywany w walce. Pierwszymi, którzy go tak wykorzystali, byli Egipcjanie. Egipcjanie powiedzieli, my też chcemy taki łuk, ale u nas jest za mało drewna. Więc zbudowali łuk kompozytowy. Taki łuk nie jest złożony już z samego drewna, ale z wielu warstw ścięgien i żył zwierząt połączonych z miękkim rdzeniem. Taki łuk był zawsze wyginany w drugą stronę, a następnie naginany do naturalnego wyglądu. Egipcjanie korzystali już z brązowych grotów. Były one zdolne zabijać zwierzęta o wiele większe. Ale niestety nie zawsze sprawdzały się przeciw opancerzonym przeciwnikom. Dlatego, kiedy chwalili się tak swoimi łukami, przyszli do nich Rzymianie i ich zbili. Rzy- Egipcjanie dostali łupnia, a Rzymianie olali łuki. Nie chcieli ich, bo wiedzieli, że ich pancerze chronią ich doskonale przed łukami. Za to zaczęli wykorzystywać kusze. Na początku przyjęto je jako lepsze od łuków, ale w końcu się rozmyślono, ponieważ kusze miały o wiele mniejszy zasięg, a w łukach, w strzałach od łuków powoli zaczynały się pojawiać żelazne groty.
Dzięki temu łuki zaczęły wyprzedzać kusze. Pierwszym takim, pierwszym objawem tego wyprzedzania było skonstruowanie długiego łuku w Walii. Przeżywała francuskiego rycerza razem z koniem. Dlatego Anglicy, do, dlaczego Francuzi dostali łupnia od nich w wojnie stuletniej. Następnie łuki poszły w odstawkę, ponieważ powoli zaczęła się wybijać naprzód broń palna. Ale broń palna szybko wyparła resztki łuków. I była długa przerwa, która była aż do pierwszych Igrzysk Olimpijskich od czasów starożytności. Tam łuk był dyscypliną olimpijską. I z czasem zaczęto łuki konstruować z nowoczesnych materiałów. Łuki były wykorzystywane również w drugiej wojnie światowej, ale po drugiej wojnie znowu już nikogo przestało obchodzić łuki. Aż do teraz. Dzisiaj łuki konstruuje się z nowoczesnych tworzyw. Dobry łuk potrafi przeszyć drzewo na wylot, a łuk bloczkowy, gdybym miał przeszyć rycerza francuskiego, przeszyłby ich dwóch. Dziękuję.